Tam jest gorąco, zobacz.
Idzie.
Tam się piecze ciacho. Ciacho! Chcesz zobaczyć? No zobacz. No zobacz, jak się piecze. Mm, ale będzie dobry serniczek, tak? Widzisz? Tam rośnie. O, o. Hello, tata.
Tata.
Tata!
A mama powiedz?
Po co nie mama? Powiesz mama? Mama.
Mama! Le... No jest to...
No powiedz ładnie mama. Nie, bo tata ma tu coś fajniejszego. Co tam tata ma takiego fajnego? Tatusiu. Tutusiu. <laughs> Powiedziałaś tatusiu? A ty nie śmierdzisz?
Tak się sprawdza, Lenka. Tak cię sprawdzaliśmy, czy nie zrobiłaś kupę.
No, co to jest? Piecze się? Pieczemy ciacho, tak? Tata chciał sernik, to mu pieczemy, tak, Lenka? No tu już dalej nie, bo tu już jest gorące. To jest zimno, ale tu jest gorące. Skarpetki ci spadają. Chodź pokażemy, jak robimy baram, baram, buc. No, Lena. Ba no tutaj, halo. Baram, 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 buc. Baram, baram. No tak, to jest zainteresowana czymś innym.
Dobra.
No rozumiem.
Mówimy teraz wszyscy ładnie weso...
Co?
Co? Mów, co się mówi? Nie wesołych świąt, mówi się...
Wesołego aleluja!
Wesołego aleluja. To twój pierwszy aleluja, Lenka.
A ty, a cacy Lenka, cacy Lenka.
I, i po, po, pozdrowienia dla babci i wszystkich.
Nie, no patrz, no ty tak aż se żeś pogryzła te palce chyba, co?
Halo.
Co?
Pozdrowienia dla babci, dziadków.
Tak.
Wszystkich? Wujków, ciociów.
Wszystkich. Wszystkich.
Karczyszko dla Tymona. Cięcie.